Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak karty się ułożą i co z nich wyniknie na przyszłość. Ja jak zwykle dziękuję Wam za piękne komentarze, subskrypcję kanału i łapeczki w górę. Zobaczmy, drogie osoby spod znaku Barana, co będzie Waszym duchowym kompasem na ten czas. Dwójeczka pucharu. Opieka nad ciałem, z y, duchem i ogólnie zdrowiem to kochankowie. Aspekt przesłania wszechświata, królowa mieczy. Relacja ogniska domowego, pustelnik. Jak los będzie wpływał na portfel i finanse, tym samym siedem mieczy. Droga pracy, wyzwań, drzewo życia, ścieżka serca, emocji, wieża oraz seniorzy, jak powinni wykorzystać swój potencjał i co to oznacza na przyszłość, sześć denarów. Zaczynamy od duchowego kompasu. Mamy tutaj aspekt związany oczywiście z dwójeczką pucharów. Czego się trzymać? Miłości, partnerstwa, dobrej energii wobec siebie oraz innych, no i bądźmy skłonni właśnie do okazywania pozytywnych uczuć. Opieka nad ciałem, zdrowiem i tutaj duchem, tym samym karta kochanków, karta uczuć. Kierujmy się nimi przy podejmowaniu decyzji, a mogą nas spotkać teraz trudne wybory w związku ze sprawami zdrowotnymi. Zwróćmy uwagę na podwójne narządy, oczy, układ hormonalny, no i właśnie jakieś dylematy będą się tutaj działy wokół nas, jeśli chodzi o zdrowie. Przesłanie wszechświata to królowa mieczy. Królowa mieczy wskazuje na to, aby zawsze kierować się tutaj uczciwością wobec siebie i innych, ale nie bądźmy też tym samym zbyt krytyczni, czyli sprawiedliwi, uczciwi, ale niezbyt krytyczni czy ostrzy, bo królowa mieczy często wydaje bardzo ostre, ciężkie osądy i często na tym cierpi. Sprawy rodzinne i kwestie w ogóle bliskich osób, pustelnik, być może będziecie się izolować w kwestii rodziny, być może ktoś od Was tutaj się odwróci lub po prostu będzie przyjmowana pozycja izolacyjna, która będzie miała na celu to, abyście coś zrozumieli, wyizolowali się właśnie, obrali indywidualną ścieżkę. Aspekt pieniędzy, czyli jak los, wszechświat będzie wpływał na stan ducha oraz energii finansowej związanej z tym aspektem. Siedem mieczy. Jest to karta kombinowania, sprytu, mogą przychodzić do Was jakieś okazje, oczywiście, że tak, natomiast kwestia pieniędzy musi być kwestią ostrożności, czyli ryzyko tak, ale po sprawdzeniu wszystkich ewentualnych opcji. Tutaj ktoś też może Was namawiać na jakąś sytuację związaną z manipulacjami finansowymi.
Droga pracy, czyli wyzwań i tutaj ścieżka zawodowa, tym samym żywo życie, cokolwiek się dzieje, dzieje się dobrze. Dla jednych jest to karta pozytywna, bo dla nich będzie pozytywną kartą i powinni być wdzięczni właśnie po prostu w kwestii tej, że, że coś dobrego się dzieje. Natomiast jeżeli mamy jakieś problemy, to tutaj nie stoimy w miejscu, tylko działamy dla własnego dobra, ale rozumiemy, że to jest coś, co musimy przerobić, no i nie użalamy się, kolokwialnie mówiąc. Aspekt serca, karta wieży, karta rozłamu, kłótni, zmian. No i tutaj czy kogoś mamy, czy też nie, po prostu idzie zmiana nieprzewidziana, może być z naszej winy, bo wejdziemy w jakiś konflikt lub po prostu dojdzie do rozłamu w znajomościach, tak? Może coś się gwałtownie zakończyć, może być kryzys, no tutaj jakaś zmiana dosyć ostra, można powiedzieć, ale też równocześnie losowa. No i aspekt seniorów. Seniorzy mają szósteczkę denarów. Wskazuje ta karta na równowagę w dawaniu i braniu. Bądźcie hojni, ale też i odpowiednio bierzcie, czyli tak naprawdę umiejętnie negocjujcie wszystko, co jest dla Was ważne. Tutaj możecie mieć jakieś propozycje, negocjacje, właśnie rozmowy. Możecie być obłaskawiani przez kogoś, ale sami też możecie obłaskawiać. No i właśnie istotą będzie równowaga między dawaniem i braniem, co jest istotne dla Waszej po prostu przyszłości. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i przechodzimy dalej. Idziemy do zodiakalnego byczka. Witam serdecznie, drogie byczki, i już idziemy do Was. Zobaczmy, co u Was się będzie działo i jak karty ułożą się oczywiście na ten wspaniały czas. Dziękuję za piękne komentarze, za super energię, łapeczki w górę, tak, oraz subskrypcję kanału. Zobaczmy karty. Tak, duchowy kompas dla Was na ten czas władczyni, opieka nad ciałem, duchem osiem denarów, przesłanie wszechświata dwójeczka mieczy, relacje ogniska domowego sprawiedliwość, jak los będzie wpływał na finanse i stan ducha, tym samym na ten czas to trzy denary, wyzwania w pracy i właśnie sfera zawodowa to rycerz mieczy, droga serca sześć denarów oraz seniorzy trzy buławy. Zaczynamy od władczyni. Władczyni niesie informację, iż waszym duchowym kompasem jest aspekt obfitości. Cieszcie się z niej, korzystajcie z niej, dbajcie o swoją energię fizyczną, psychiczną. No i kluczem w, na ten czas może być kobieta matka lub wy możecie mieć misję opiekuńczą w stosunku do kogoś.
Osiem denarów jest na aspekt zdrowia, czyli duchowy, duchowy kompas był tam, a tutaj mamy aspekt opieki nad ciałem, duchem w zdrowiu. Mogą nas czekać aspekty związane oczywiście z finansami, bo jest to karta pewnych wydatków, tak, pracy nad sobą, nad zdrowiem, dochodzenia powolnego do dobrego czy lepszego stanu zdrowia. Zwróćmy uwagę na gastrykę, przemianę materii, no i mozolność, czyli musimy w sobie jakby wypracować cierpliwość, także delikatność dłoni czasem jest w tej karcie i pozycja siedząca jako lekko ostrzegawcza. Przesłanie wszechświata, dwójeczka mieczy, przestańmy się w energii wahać. Zbyt długie wahania powodują zastoje, a zaślepienie poprzez emocje również nie pomaga w podejmowaniu decyzji, a więc kierujmy się czystym, racjonalnym umysłem, dzięki temu szybko podejmiemy ważne decyzje. Aspekt tutaj relacji ogniska domowego, sprawiedliwość. Jakieś formalności Was czekają w kwestii rodzinnej, może chodzić o sprawy spadkowe lub inne po prostu, gdzie litera prawa urzędu lub aspekty zdrowia, bo to też formalności, to może być opieka nad kimś, może właśnie uruchomienie jakiejś procedury. Tak czy owak sprawiedliwość to też karta rozliczenia, a więc warto tutaj także zwrócić uwagę na układy międzyludzkie i zadbać o to, by nastąpiła równowaga, równowaga i sprawiedliwe rozliczenie czegoś, kogoś w danej kwestii. Finanse, czyli jak los będzie wpływał na stan ducha w kwestii pieniędzy, bardzo fajne. Mamy trzy denary. Trzy denary niosą nam informację, że tutaj dzięki ludziom, kooperacji, współpracy zbudujemy silniejszą przyszłość w sferze materialnej. Aspekt pracy, karta rycerza mieczy, co może być wyzwaniem, jakby błyskotliwe, szybkie rozwiązywanie jakichś problemów. Uważajmy na prowokacje, nerwowe sytuacje i na to, by wasza przyszłość w kwestii oczywiście pracy nie była zagrożona, bo tutaj możemy być podjudzani. Tak, rycerz mieczy często kojarzy się z kłótliwą osobą, obyśmy to nie byli my i by przez nas coś nie wynikało negatywnego, na przykład właśnie w otoczeniu zawodowym. Aspekt serca uczuć. W tym czasie, czy mamy kogoś, czy nie, należy zadbać o równowagę w dawaniu i braniu. Możemy coś negocjować, jeżeli jesteśmy samotni, ktoś może wyjść do nas z inicjatywą. Pamiętajmy, że przy tej karcie na to, co się zgodzimy, to otrzymamy, a więc warto świadomie także mówić asertywnie o tym, co jest dla nas istotne w kwestiach serca, uczuć, emocji.
No i aspekt seniorów. Fajna karta, karta podróży, ruchu, wiadomości z daleka, relaksu, wakacji, no i takiego aspektu, gdzie poznajemy ciekawych ludzi. Możecie też poznać właśnie swoją przyszłą miłość, przyjaciela, przyjaźń i w ogóle dobrze czuć się wśród innych. Jest to karta spełnienia nadziei, ale też realizacji celów i świadomego planowania następnych na przyszłość. Czyli tutaj w pełni zadowolenie i satysfakcja. I tego Wam życzę oczywiście wszystkiego dobrego. Przechodzę, a no idziemy do zodiakalnych bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta i już zapraszam Was, kochane bliźnięta, na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak karty się ułożą i co z nich wyniknie na przyszłość. Dziękuję za piękne komentarze, łapeczki w górę, subskrypcję kanału, no i fajne właśnie komentarze. Zobaczmy, drogie bliźnięta, duchowy kompas to dziesiątka buław. Opieka nad ciałem, zdrowiem, czyli karta zdrowia, buła, królowa buław, przepraszam, przesłanie wszechświata dwójeczka buław, aspekt relacji ogniska domowego rodziny pięć denarów, jak los będzie wpływał na bogactwo i stan ducha, w tym samym trzy miecze, praca, wyzwania tutaj w tej materii to król denarowy, aspekt siódemeczki denarów jest na uczucia oraz seniorzy dziesiątka mieczy. Zaczynamy od dziesiątki buław, czyli duchowego kompasu. Mówi nam, czego się trzymać. Uważajmy po prostu, byśmy nie dokładali sobie większych obciążeń, więc większych zmartwień, czy nie brali na siłę, na swoje ramiona czegoś, co może dla nas być niekoniecznie pozytywne. Już za dużo jest stresu, a więc starajcie się dbać o to, żeby już Was coś dodatkowo nie przeciążyło. Opieka nad zdrowiem, ciałem, duchem. Mamy królową buław, karta działania, fajna karta motywacyjna, może oznaczać siłę kobiet, siłę kobiety też, która wpłynie pozytywnie na Wasze zdrowie. Tutaj nic z nieba nie spadnie, musimy sami podejmować też decyzje. No i to jest świetna karta, jeśli chcemy rozpocząć jakąś terapię, uwolnić się od czegoś, zmienić, to na pewno super. Zwróćmy uwagę na sprawy kardiologiczne, układ tutaj krążeniowy i mięśnie, kości, stawy. Świetny czas na przykład na zaczęcie ćwiczeń, ruchu, podjęcie ruchu jako pozytywnego. Przesłanie wszechświata z kolei to e, mamy tutaj oczywiście dwójeczkę buław, świadczy ona o energii tej, że będzie dużo się działo, trzeba myśleć, ale działać. Jest to karta działania i możliwe, że będziemy musieli działać na dwóch torach, czy kierując się dwoma różnymi aspektami. Mogą być też dwie relacje lub dwie ścieżki, które równocześnie mogą nas fascynować czy inspirować.
Relacja ogniska domowego pięć denarów wskazuje na aspekt związany z stratą, poczuciem straty lub wydatki, tak? Może być strata jako strata, strata emocjonalna, ale też często jest to karta jakiejś straty materialnej. Często mówi karta ta, że nawet jeżeli coś się utraci, to można też to odrobić w pewnym sensie, bo tutaj smutek zaślepia, a opcje jakieś czy dane osoby są do wykorzystania w cudzysłowie i można coś odzyskać. No ale poczucie straty może zaślepiać i przez to możemy też dodatkowo tracić tak naprawdę. Jak los będzie wpływał na energię finansów i stanu ducha tym samym? Trzy miecze, no możecie być rozczarowani swoimi finansami, bo finanse mogą być w tak zwanym opłakanym stanie, albo wy będziecie prze-, przewartościowywać pewne energie, rozdrapywać rany w sobie, w sytuacjach w związku z finansami, no i ciężko możecie teraz przechodzić ten aspekt finansowy, bo nie będziecie po prostu w pełni zadowoleni. Sprawy zawodowe, ścieżki związane właśnie ze sferą kariery, to król denarów. Mamy tu energię mężczyzny, może być to nasz przyszły pracodawca lub osoba z otoczenia, która pozytywnie wpłynie na nasze tutaj kwestie zawodowe. Może oznaczać opiekuna, doradcę, osobę, która podniesie nasz status właśnie w sferze zawodowej. Dalej mamy siedem denarów na serce, na emocje, na uczucia. Karta zbierania powoli żniw, czyli zbierania aspektów takich jak, że to, co zasiejemy, to zbierzemy, tak? I pamiętajmy, że tutaj czy mamy kogoś, czy nie, musimy być cierpliwi, powinniśmy być dys-, mieć dystans, ale uważać trzeba na ostrą, surową ocenę własną lub kogoś z otoczenia. No i pewnych rzeczy nie należy przyspieszać, tak? Nawet w sferze uczuć, jeżeli poznajemy kogoś, to powinniśmy właśnie dać sobie komfort wyboru, komfort obserwacji. Jeśli mamy kogoś, być może spowolnimy pewne kwestie, by zobaczyć, co z nich wyniknie, ale też jesteśmy uczestnikami tylko danej relacji, ale trochę w zwolnionym nieco tempie. No i seniorzy, mamy ją dziesiątkę mieczy, tutaj mamy kartę przycięcia ciosów od losu, coś może się zakończyć, coś może się zmienić, coś nas też może no, na ten czas troszeczkę zaskoczyć, dobić lub możemy otrzymać nieprzyjemne wiadomości. Jakaś sytuacja, kwestia może być dla nas pozornie, em, właśnie na, e, ulokowaną na aspekcie właśnie jakiegoś zakończenia, ale też i jakiejś nadziei, czyli tutaj coś się zakończy, by mogło rozpocząć się coś innego, lepszego lub po prostu musi, mm, dokonać się transformacja, czy to w sferze uczuć, czy finansów, czy w ogóle wy musicie też od czegoś kogoś się odciąć, e, raz na zawsze i przejść do nowego, konkretnego etapu. Tak więc trzymajcie się oczywiście, wszystkiego dobrego, do zobaczenia kochani, hej.